Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Martyna, ale będę się już przedstawiać raczej jako Lefcia. Witam Was w drugim odcinku z serii Gothic 1. W ostatnim odcinku, jaki mieliśmy, na zakończenie powiedziałam, że widzimy się w kolejnym 15-minutowym odcinku. No niestety, skłamałam Was, ponieważ widzimy się w dłużej niż 15-minutowym odcinku. Okolicznością tego jest przedłużenie, weryfikacja kanału na YouTube. W ten sposób nie mam żadnych ograniczeń, limitów, takich srakich, owakich rzeczy. No, logicznym jest, że ta seria zapowiada się na długą, bo to Gothic, więc nie, żeby nie trwała Bóg wie ile, więc to nie ma sensu w ogóle tutaj gdybać. Ja, jak widzicie, już na starcie idę sobie na pewną śmierć. Czemu by nie? Trzy młode ścierwojady. A co, przykoksimy.
To nie było zbyt mądre.
Fajowo. To teraz możemy się napić piwa, zjeść jagodę.
Na nikim nie można polegać. Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Udajemy się do tych najemników, którzy pochodzą z nowego obozu
Mam już.
i wypadałoby się czegoś dowiedzieć ciekawego.
Hej, ty!
Czego chcesz?
Chcę cię ostrzec. Idąc dalej, wejdziesz na nasze tereny łowieckie.
Na co polujecie?
Głównie na ścierwojady. Da się je zjeść, no i nie trudno je zabić, jeśli wie się, jak to zrobić.
Naprawdę? Macie jakąś specjalną metodę?
Zapytaj mojego kumpla, Draxa. Nikt nie wie więcej o ścierwojadach niż on.
Dlaczego ten teren jest tak niebezpieczny?
Jesteś tu nowy, co? W całej kolonii jest mnóstwo mniej lub bardziej niebezpiecznych miejsc. Ścieżki pomiędzy obozami są dość bezpieczne, ale nawet tam można natknąć się na stado wilków, które będą chciały zjeść cię na kolację. Dlatego lepiej nie ruszać się nigdzie bez odpowiedniego oręża i zbroi.
Skąd mogę wziąć lepsze wyposażenie?
Najbliżej będzie pewnie stary obóz. Idź dalej tą samą ścieżką, na pewno trafisz. Ale lepsze ceny znajdziesz u nas, w nowym obozie. Oczywiście pod warunkiem, że znasz właściwych ludzi. Kiedy trafisz do starego obozu, poszukaj mężczyzny imieniem Mordrag. To jeden z naszych. Za kilka bryłek rudy można u niego kupić wiele wartościowych rzeczy.
Opowiedz mi jeszcze o kolonii.
Jeśli zamierzasz podróżować między obozami, przyda ci się mapa ze wszystkimi ścieżkami i ślepymi zaułkami. Niektóre ścieżki prowadzą do niebezpiecznych kanionów, gdzie można wpaść na istoty, na które lepiej nie wpadać. Pod żadnym pozorem nie włócz się w pobliżu starych ruin. Większość z nich pamięta jeszcze pierwszą wojnę z orkami. Niektóre są nawet pozostałościami po ich osiedlach. Często kręcą się tam orkowie, albo jeszcze gorsze poczwary. Na twoim miejscu unikałbym takich miejsc jak ognia, zwłaszcza nocą. I jeszcze jedna rada. Nie wchodź do lasu.
Przy, bo co?
Gdzie mogę zdobyć jakąś mapę?
Popytaj ludzi w starym obozie. Mieszka tam jeden kartograf. Może udać się gwizdnąć mu jakąś mapę. Przy okazji mógłbyś zwinąć także jedną dla mnie.
No co ja jestem?
Dlaczego? Jego mapy nie są na sprzedaż?
Jeśli stać cię na tak ogromny wydatek.
Dobra.
Dzięki za pomoc.
Tylko nie myśl, że wszyscy tutaj są tacy mili. Niewiele można znaleźć w kieszeniach nowego, ale w kolonii są ludzie, którzy rozłupaliby ci czaszkę za stary kilof.
Będę o tym pamiętał.
No tak. Zagadajmy do tego Draxa. Może on ma coś ciekawego też do powiedzenia na temat polowania.
Widzę, że jesteś myśliwym.
Na to wygląda. Czego chcesz?
Mógłbyś nauczyć mnie polować?
Parę sztuczek mógłbym ci pokazać, ale to będzie kosztować.
Ile dokładnie?
Na początek wystarczy łyk dobrego piwa. Potem zobaczymy.
Proszę, oto piwo. Teraz opowiedz mi o polowaniu.
Ścierwojady, tak nazywamy te wielkie ptaszyska, należy atakować jeden po drugim. Na szczęście łatwo odciągnąć jednego osobnika od reszty stada. Jeśli podejdziesz do nich zbyt blisko, zaczną się denerwować, aż wreszcie rzucą się w twoją stronę. Lepiej, żebyś w tej chwili miał broń w pogotowiu. Jeśli uda ci się trafić ścierwojada, zanim on dziobnie ciebie, jak najszybciej wyprowadź kolejne uderzenie. Przy odrobinie szczęścia uda ci się go pokonać bez zadraśnięcia. A jeśli on dziobnie cię pierwszy, no cóż, lepiej, żeby nie dziobnął.
Czego jeszcze możesz mnie nauczyć?
Wielu rzeczy, ale głupie piwo nie wystarczy. Wprawny łowca potrafi zdobyć kły, pazury i skórę zwierzyny. Nie jest to łatwe, ale dość opłacalne. W każdym razie każdy kupiec chętnie je od ciebie odkupi.
No i tak, on tu nas naucza takich umiejętności typowo myśliwych, typu skurowanie gadów, usuwanie pazurów, futer, kłów i tym podobne. Ale na razie nas to nie powinno obowiązywać. Na razie nas to nie interesuje, gdyż musimy najsampierw nauczyć się władać bronią.
Potrzymamy ją w dwóch rękach. Co to jest w ogóle żałosne? Jesteśmy żółtodziobem, tak by the way. No tak, strażnicy mostu. Nie będziemy z nimi gadać, nieistotne, mają dla nas informacje. Nie przydadzą nam się do niczego. W każdym razie mi. Tutaj widzicie, mamy stary obóz, ale nim stary obóz, chciałabym tutaj wstąpić do kretoszczurów. Starą zasadą jest Gothica taką, że jeżeli nie dajemy sobie rady z więcej niż jednym stworzeniem, należy odciągnąć jedno od stada i walczyć z jednym, aniżeli z całą grupą, bo to może nam sprawić kłopot i to duży, i to spory, i w ogóle gigantyczny. Zapiszę sobie. A co? A co? O tutaj. Tutaj to miałam testy jeszcze takie, test dźwięku i nagrywania. No to lecimy z następnym, już tak na całego. Tak troszeczkę się odsuniemy od tamtego, żebyśmy mieli szansę zaatakowania. Dobra. Dostaliśmy jakiś ran, ale przeżyliśmy. To jest najważniejsze. Na razie musimy się, na tym poziomie musimy się obawiać nawet kretoszczura, ścierwojada. No chrząszcza to może niekoniecznie, ale krwiopijcy także. Oj bardzo. Na tym poziomie to. A później to będziemy je omijać, wręcz machniemy ich tak i potem idziemy dalej, ignorując. Ale to później dopiero. Jak widzicie, walka z takim ścierwojadem sprawia nam ogromny problem. Ogromny, gdyż już ponad połowę paska życia nam zlikwidowało, więc jak na razie takie zwierzę to jest dla nas wyzwanie. Ale spokojnie, z czasem staniemy się potężnymi wojownikami i będziemy walczyć w ogóle z takimi, nie wiem, trollami, orkami, ogrami, cieniostworami. Wiecie, jak to w świecie Gothica. W ogóle, no nie wiem, z kim jeszcze tam będą jeszcze jakieś potwory, demony, inne takie typu stworzenia. No nic, ale do tego jeszcze daleko. Natomiast udajemy się teraz do starego obozu.
A ty dokąd się wybierasz?
Do obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Prosi się, żeby zaznaczyć to, no ale potem będzie nas atakował.
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
W takim razie właśnie.
Co to za lagi?
No nic, chyba ustały. Nie chcą ustać.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Dobra. Więc mieliśmy się udać do Thorusa, a Thorus stoi przed wejściem do zamku.
Kiedy? W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Więc zagadajmy z nim.
Chcę pracować dla Gomeza.
Czyżby? A czemu myślisz, że Gomez chciałby, żeby ktoś taki jak ty dla niego pracował?
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
A? Jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku, to czemu sam się tobą nie zajmie? Słuchaj uważnie. Diego podda cię najpierw testowi. Jeśli on uzna, że się nadajesz, ja wpuszczę cię do zamku na spotkanie z Gomezem. To, co będzie później, zależy już tylko od ciebie, jasne?
Porozmawiam z Diego. Dlaczego sam nie poddasz mnie próbie?
To nie takie proste, chłopcze. Nowy, który chce tu do czegoś dojść, potrzebuje opiekuna. Tym opiekunem musi być jeden z ludzi Gomeza. I to właśnie on podda cię próbie. A jeśli narobisz kłopotów, to on poniesie za nie odpowiedzialność. Takie są tutaj zasady.
Na pewno znajdzie się dla mnie jakieś zadanie.
Nie, rzeczy, którymi zajmują się strażnicy, przerastają twoje możliwości, chłopcze. Trzymaj się poleceń swojego opiekuna.
Potrafię sprostać każdemu zadaniu, które mi powierzysz.
O, aż tak ci zależy na wpadce. Jest jedna rzecz, którą może się zająć wyłącznie człowiek nie będący w służbie Gomeza. Ale uprzedzam cię, jak to schrzanisz, będziesz miał nie lada kłopoty.
Jestem gotów.
To, co ci za chwilę powiem, musi pozostać między nami. Rozumiemy się?
Jasne.
Pewien człowiek z nowego obozu sprawia nam problemy. Nazywa się Mordrak i przywłaszczył sobie kilka rzeczy należących do magnatu. Oczywiście to samo można powiedzieć o wielu szkodnikach z nowego obozu, ale Mordrak ma czelność zjawiać się w naszym obozie i odsprzedawać nasze rzeczy naszym chłopcom. A to już za wiele. Niestety Łajdak wie, że nie mogę z tym nic zrobić, bo jest pod opieką magów.
Dlaczego?
Dobra, bez zbędnej gadaniny. Wiem, gdzie się znajduje. Wiadomo, że będzie trzeba go zabić, a te problemy Thorusa z magami to nie są istotne.
Zajmę się tym.
Więc tak, mamy tutaj questa od Thorusa, natomiast na tę chwilę obecną nie będziemy w stanie go wykonać na tym poziomie, więc zagadajmy z Diegiem.
To się już więcej nie powtórzy.
Rozmawiałem z Thorusem.
I co ci powiedział?
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota.
Zaczynamy od razu?
Najpierw powinieneś dowiedzieć się kilku rzeczy.
Co powinienem wiedzieć, zanim zostanę przyjęty do starego obozu?
Jeśli chcesz do nas należeć, musisz najpierw zaplusować u kilku ludzi. W zewnętrznym pierścieniu możesz spotkać paru wpływowych ludzi, głównie cieni. Jeśli uda ci się ich do siebie przekonać, twoje szanse wzrosną. Później czeka cię test zaufania. Oprócz tego musisz się jeszcze wiele nauczyć. Im więcej nowych umiejętności zdobędziesz, tym cenniejszy będziesz dla nas.
No, chcą mnie wykorzystać.
Na czym polega test zaufania?
Będziesz się musiał wybrać do starej kopalni. Tam znajdziesz faceta imieniem Jan. Od niego dostaniesz listę. To bardzo ważny dokument. Zawiera spis wszystkich rzeczy, których potrzebują od nas ludzie z kopalni. Postaramy się, żeby dostarczono je z następnym konwojem.
Żaden problem.
Właśnie, że jest problem. Ta lista nie może wpaść w ręce ludzi z nowego obozu. Jak już powiedziałem, to bardzo ważna lista. Jeśli nie zawalisz, daleko tu zajdziesz.
Skoro ta lista jest taka ważna, skąd pewność, że Jan wyda ją komuś takiemu jak ja?
Bo powiesz mu, że przysłał cię Diego.
No, wystarczy, że powiedzieć, jesteś od Diego, już jesteś fajny.
Tak zrobię. Gdzie znajdę te ważne osoby?
Cóż, na jednego z nich właśnie patrzysz. Poza tym jest jeszcze Thorus. Jego już znasz. Co do pozostałych, sam musisz ich rozpoznać. Jeśli nie jesteś w stanie tego zrobić, to i tak nie masz tu czego szukać. Najlepiej przejdź się po zewnętrznym pierścieniu i porozmawiaj z ludźmi.
Gdzie znajdę starą kopalnię?
Gdzie znajdę starą kopalnię?
Porozmawiaj z Grahamem, to nasz kartograf. Powiedz mu, że ja cię przysyłam i że potrzebujesz mapy. Z niej dowiesz się, gdzie leży kopalnia. Graham mieszka na lewo od północnej bramy.
No i dobra. Te inne informacje przydadzą nam się później.
Trzymaj się.
Zerkamy tu w nasze bieżące misje i interesuje nas na chwilę obecną przyjęcie do starego obozu. Czyli to zrobiłam, to zrobiłam i zanim zostanę przyjęty, muszę zjednać sobie kilku wpływowych ludzi z zewnętrznego pierścienia i przejść test zaufania. To myślę, że zaczniemy od tego, żeby przejść tutaj po obozie i porozmawiać z tymi ludźmi. Ja akurat wiem, którzy to są i zmierzam do takiego jednego cienia, który nam da bardzo prosty quest do świstaka, który znajduje się tutaj.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Cześć, jestem tu nowy.
Czego chcesz?
Chciałbym zostać jednym z was. Chcę zostać członkiem obozu.
Szukasz ludzi, którzy cię poprą, co? Jeśli chcesz, żebym zarekomendował cię u Diego, musisz coś dla mnie zrobić.
Co mam dla ciebie zrobić?
Chcę jedną z broni, którą ma na składzie Fisk. To jeden z handlarzy na targowisku, ale on nie chce mi jej sprzedać. To pewien szczególnie pięknie zdobiony miecz. Dam ci 100 bryłek rudy, za które kupisz dla mnie ten miecz. Tylko nie mów mu, że ja cię przysłałem.
Dobra, bierzemy.
Dobrze, daj mi 100 bryłek, a ja się wszystkim zajmę.
Masz. Tylko nie marudź za długo.
Co tam marudzić? Kupić broń i wrócić z nią. A nie ucieknę z nią, bo wiadomo, zależy mi tutaj na przychylności waszej.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Witaj.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Jestem Fisk. Handluję najróżniejszym towarem.
Lepiej się do tego nie
Gdybyś kiedyś czegoś potrzebował, zgłoś się do mnie.
No właśnie teraz.
Mam już dość tej paplaniny.
Czekaj, to się już lepiej się w nic nie pakować.
Chciałbym kupić miecz, ale nie taki zwykły. Chciałbym coś bogato zdobionego.
Mam tu coś w sam raz dla ciebie.
Głupota.
Cień, który miał to odebrać, więcej się tu nie pokaże.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Nie mój problem.
Kosztuje jedyne 110 bryłek rudy.
To się chyba nigdy nie skończy.
Zainteresowany?
Oho, zaskoczył mnie.
Może innym razem.
Skończ ten problem.
No to trzeba się pożalić świstakowi. No kurde, co to jest? Być może, że nam dorzuci te 10 bryłek. A z tego co pamiętam, to dorzuć. Dopłaci.
Fisk żąda teraz 110 bryłek rudy za ten miecz.
I pewnie mam ci teraz dać dodatkowe 10 bryłek.
Myślałem, że zależy ci na tym mieczu.
Masz. Tylko się pośpiesz.
Pewnie nie wspomniałam, ale to jest dosyć ważne, bo i zresztą się już pewnie domyśliliście, że środkiem płatniczym tutaj w kolonii karnej są bryłki rudy.
Musi być jednak ziarno prawdy.
Lepiej się w nic nie pakować.
Natomiast monety nie mają tu żadnej wartości, o widzicie.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
No, jesteśmy w zamkniętej przestrzeni, co tu mogą dać monety? Dopiero w Khorinis dadzą, czyli poza barierą.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
No i powtarzamy ten sam dialog, nie będziemy go słuchać po raz drugi.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można
Chciałbym...
Mam kosztu.
polegać. Od co?
Teraz go biorę.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Dobrze, wezmę go.
Trafiła ci się nie lada okazja.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Z pewnością.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
No, mi czy świstakowi.
Nie chciałbym być teraz.
<laughs> Jednak świstakowi. Oddajmy mu ten miecz. I quest będzie wykonany.
Mam dla ciebie miecz.
To nie było zbyt trudne. Tak czy inaczej wyświadczyłeś mi przysługę. Teraz ja wyświadczę przysługę tobie. Jeśli Diego zapyta o ciebie, opowiem się za tobą. Póki co, trzymaj się.
Fajowo. Pierwszy quest w starym obozie mamy już za sobą. Teraz zmierzamy do drugiego cienia zwanego Zły. I siedzi on tu.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jesteś tu nowy, co? Nigdy wcześniej cię tu nie widziałem. Jestem zły. Mam pewną robotę dla takiego żółtodzioba jak ty.
Masz dla mnie robotę? O co chodzi?
Zniknął gdzieś jeden z naszych strażników. Nazywa się Nek. Możliwe, że dał nogę do nowego obozu. Jesteś tu nowy i zaglądasz w każdy kąt. Po prostu miej oczy szeroko otwarte. Jeśli uda ci się go znaleźć, będziesz mógł liczyć na moje poparcie.
Dobra.
Postaram się go odnaleźć.
Jakbyś spotkał Fletchera, możesz go zapytać o Neka. Fletcher przejął jego rewir po tym całym tajemniczym zniknięciu.
Gdzie znajdę Fletchera?
Zwykle patroluje teren wokół areny.
Teren wokół areny, ten Fletcher. To wiem, gdzie to jest. O, Bloodwyn. Tak, zmierza w naszą stronę Bloodwyn. Ja nie chcę się z nim spotkać na razie, bo ten człowiek
To się chyba nigdy nie
wymusza wręcz płacenie za ochronę siebie, no.
Nie chciałbym mieszkać teraz w jego skórze.
Czyli mnie. No.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Dać mu 10 bryków i on będzie nas bronił. Super. Nie chcę z nim gadać, bo potem będzie płacił jakimś tam kopaczom i będą mnie ganiać. A ja tego nie chcę, bo się boję. Chyba jakoś tak było z tym, bo już sama nie pamiętam. Grałam w to kopę lat temu i nie wymagajcie ode mnie takich szczegółów.
Tak długo. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Brniemy w to, co najważniejsze.
Zawsze to samo.
Szukamy Fletchera. Tutaj mamy arenę, bardzo ładną zresztą, ale po Fletcherze ani śladu.
Nie masz.
To być może gdzieś dalej się znajduje, bo patroluje teren.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej. To się chyba nigdy nie skończy.
Tu jest kuźnia. To pewnie gdzieś tam za chatą się znajduje.
Skończ
Uwaga, tu! Tutaj jest.
Hej, ty!
Jeśli chcesz się pozbyć swoich pieniędzy za ochronę, wybrałeś zły dzień.
Tak? A dlaczego?
Bo mnie tu nie ma.
O Jezu.
Czyżby? A gdzie jesteś?
W tej chwili siedzę w zamku przy ognisku i popijam piwo.
Aha.
Będę dalej słuchał tej.
Nie wnikajmy.
Rozumiem. Wiesz, gdzie się podziewa Nek?
Nie, i raczej się tego nie dowiem. Jeśli komuś coś o tym wiadomo, to pewnie tutejszym kopaczom, ale oni nie rozmawiają ze strażnikami, a zwłaszcza ze mną, bo wiedzą, że brzydzę się ich robotą. Założę się, że podśmiewają się ze mnie za moimi plecami.
Dobra. Sprawdźmy w zadaniu Zaginiony strażnik. Może kopacze mieszkający w pobliżu areny wiedzą, gdzie jest podział się nek. Wiecie co, nie marnujmy czasu na rozmowę z kopaczami. Ja wiem, gdzie on jest. Jest dosyć blisko starego obozu. A tam się znajduje Mordrak, z którym później zagadamy. Ale nie teraz. Teraz natomiast idziemy w kierunku... Oj, w kierunku tego strażnika, który zaginął. No, przy okazji pozbieramy sobie troszeczkę grzybów, gorzkiego chleba. No bardzo ciekawe nazwy. Oryginalne, nie powiem, że nie. Ciekawe, czy w innych językach też takie mają swoje nazwy specyficzne. No i tam w tej jaskini się powinien znajdować. I otóż właśnie się znajduje. Widzimy już z daleka, że to trup. Ale musimy mieć dowody na jego odnalezienie, więc musimy się tam dostać. A przeszkodzą nam w tym te oto trzy kretoszczury, z którymi mieliśmy do czynienia już przed wejściem do obozu tam na początku. Om nom nom. Jagódka. O nie, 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 ja chcę jednego. Już wystarczy, że jeden sprawia mi duży problem. Może jak ja trzymam broń, jak mi się nie podoba, jak on tak trzyma broń. W ogóle ten styl walki jest beznadziejny. Okropny. Nie podoba mi się w ogóle. Prawie by mnie zjadł. Pacan. No i jeszcze ty zostałeś. Paszczurze. Żryj to, gnido. No tak, grzybobranie jest obowiązkowe. I tutaj, i tu leży martwy strażnik. No wow! Nie przypuszczałabym, że on sobie śpi. No dobra, dosyć tej ironii z mojej strony. Sprawdźmy, co ma w plecaku. 10 bryłek i amulet, na którym wyryto litery nek. Wow, odnalazłam neka. Fantastycznie. Idę o tym zgłosić panu Niedobremu i Fletcherowi.
Grzybobranie, no i lecimy. Te grzyby będą związane jeszcze z jednym questem z kucharzem, to także pozbierałam je przy okazji, to wiecie. Będzie z głowy jeszcze jeden quest.
Hej, ty! Chyba cię tu wcześniej nie widziałem.
Nic dziwnego. Dopiero co tutaj trafiłem.
To lepiej uważaj. Poza murami jest bardzo niebezpiecznie. Tylko w obozie możesz spać spokojnie.
Aha, spoko, nie to, że go mijałam, jak wychodziłam i mnie nigdy wcześniej nie widział. Okej, okej, nie wnikam. Okej, nie wnikam.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Lepiej się w nic nie pakować.
Tak. No czasami na takie błędy to ja nie zwracam uwagi, naprawdę. To mi naprawdę umyka, jak widzi się tę piękną fabułę, historię, w ogóle questy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
To naprawdę takie błędy, tego typu błędy to się omija, zapomina wręcz o nich. Grywalność jest, wciąga, przede wszystkim gra, no to tym bardziej.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Okej.
To się już nie powtórzy.
Jesteśmy u Fletchera. Poinformujmy go o śmierci.
Zapewne masz rację. Wiedziałem, że będą kłopoty.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Chodzi o Neka.
Tak?
Czekaj.
Chyba go znalazłem.
Co? Gdzie on jest?
W innym, lepszym świecie.
O cholera! To znaczy, że będę tutaj tkwił do końca życia. Miałem nadzieję, że ten bęcwał jednak wróci.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Teraz mam kłopot.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Jaki problem?
Jestem winien Skatiemu nie lada sumkę. Kiedy dowie się, że przejąłem działkę Neka, będzie mnie nachodził codziennie.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Aha, dobra.
W tej historii.
Jak widać Fletcher nie przyjął tego jakoś, jakby to rzec,
Ludzie zawsze gadają. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
no nie wiem jak, po prostu się nie przejął.
Zapewne.
Miał wtedy tylko swój interes i nic więcej.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Ale dobra, nie wnikam. Nie wnikam to, co on sobie o tym myśli. Nie uronił łezki, nawet ten, tylko o cholera. To samoluby jednak. Tam widzę bladło stoi. Kurde, wiecie co, ja nie chcę go strasznie spotkać. Nie chcę, żeby mnie zagadał. Może go ominę. Udało się, udało się, dobra. Nie chcę, żeby mnie zaczepiał frajer. Jesteśmy u złego. Nie idzie w tę stronę? Nie idzie.
Znalazłem Neka.
To świetnie. A masz na to jakieś dowody?
Znalazłem przy nim ten amulet. Proszę, oto on.
Właśnie o ten amulet mi chodziło. Mądry z ciebie chłopak. Założę się, że kusiło cię, żeby zachować ten amulet dla siebie, co? Spokojnie, dokonałeś mądrego wyboru. Jakby Diego pytał o ciebie, opowiem się za tobą.
Ta. Następny koleś, który nie przejął się śmiercią człowieka, tylko tym, co miał przy sobie, czyli amuletem. Ta.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Superancko. O, patelnia. Podgrzeję sobie te mięso surowe, które mam z tych zwierząt. Gdy będę je później jadła, to więcej mi zwróci punktów życia. Także wiecie, opłaca się podsmażać surowe mięso na patelni.
To nie mój problem.
Później to się będzie, wiadomo, korzystało z napoi, tych eliksirów życia i tak dalej, ale na chwilę obecną przyda nam się nawet bardzo mięso surowe. A już najlepiej, że podsmażone. No dobrze, słuchajcie, mamy już za sobą troszeczkę misji, z tych questów, już wiemy, co trzeba zrobić, żeby dostać się do starego obozu.
Pogadajmy lepiej o... Niektórzy nigdy się nie nauczą.
No i na ten odcinek to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Już troszeczkę pograliśmy. W następnym będziemy kontynuować przygody Beziego i zobaczymy, jak się potoczą jego dalsze losy w Gothicu.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Tak więc trzymajcie się i do zobaczenia w trzecim odcinku.
Nie musi być jednak.
Cześć!
Kiedyś takie sprawy
Niektórzy nigdy się nie nauczą.